Cześć i czołem, z tej strony Ola. Dziś będziemy się uczyć o literkach. Dziś chciałabym Wam przedstawić dalszą część tego, jak tworzyć strony komiksu, a tym razem skupimy się na tekście. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać ten techniczny aspekt nakładania tekstu na strony, a oprócz tego chciałabym się również skupić, z braku lepszego określenia, na tej symbolicznej stronie nakładania tekstu. A uwierzcie mi, wszystko da się zrobić. Oczywiście również trzeba pamiętać, żeby te teksty, które nakładamy, współgrały z naszymi rysunkami, które znajdują się w panelach na poszczególnych stronach. Oczywiście teraz nie będę się na tym skupiać, ponieważ dokładniej opisałam to w filmie, który wyświetli Wam się tu na górze w karcie. A te techniczne aspekty, czy to symboliczne wykorzystanie tekstu można również wykorzystywać w jakichś rysunkach, plakatach, okładkach, obojętnie, co Wam przyjdzie tylko do głowy. Możecie tę wiedzę, którą tutaj Wam przekażę, jakoś wykorzystać w sposób, który Wam akurat będzie odpowiadał. Dlatego nie przedłużając, przechodzimy do konkretów. Oczywiście jeżeli mówimy o nakładaniu tekstów, czyli literek na stronę, to przede wszystkim potrzebne nam są fonty. Fonty to nic innego jak wygląd, krój tekstu, który jest potocznie zwany po prostu czcionką. Ale tylko potocznie, ponieważ jeżeli wgłębimy się w tę terminologię, to czcionka to nic innego jak te takie małe kwadraciki z wytłoczonymi literkami, które służyły kiedyś jeszcze w początkach druku do odciskania liter na papierze. Fonty oczywiście można sobie dowolnie ściągać z internetu. Moja ulubiona strona do tego przeznaczona to Google Fonts. Tylko oczywiście za każdym razem musicie zwracać uwagę na licencję. Czy jest to licencja komercyjna, czy jest ona tylko do użytku prywatnego. Jeżeli Wam zależy na jakimś kroju, który naprawdę Wam się podoba, to oczywiście licencję również można wykupić, jeżeli jest Wam to do czegoś potrzebne. Jeżeli chodzi o wielkość tekstów, na to również trzeba zwrócić uwagę. Trzeba zwrócić uwagę, żeby teksty nie były za duże, żeby nie wyglądały topornie oraz żeby nie były za małe, żeby wciąż były czytelne. Oczywiście takie teksty w komiksach mogą być zdecydowanie mniejsze niż te, które są pisane w książkach w tym tekście blokowym. Dzięki temu zyskamy więcej miejsca na rysunki. Tak jak na przykład w pracach dyplomowych pisze się tekstem o rozmiarze 12 punktów, w książkach też to jest mniej więcej około 11 punktów. Natomiast ja, nakładając te standardowe teksty w dymkach dialogowych, używam tekstu o rozmiarze 8 punktów. Jednak tutaj też trzeba zwrócić uwagę na poszczególne fonty, ponieważ różne kroje mogą mieć różne rozmiary. Na przykład 12 Century Gothic będzie większa niż 12 Times New Roman. Dlatego to warto zawsze sobie wydrukować fizycznie na kartce, żeby zobaczyć, jak to wygląda i czy jest czytelne. Nie ma znaczenia, czy narysowaliście sobie stronę w digitalu, czy tradycyjnie na kartce. W tym i w tym wypadku można ten rysunek przerzucić do Photoshopa i nałożyć te teksty cyfrowo. Dlatego jest to metoda niezwykle uniwersalna.
Photoshop jest programem, który jest przeznaczony do grafiki bitmapowej, to znaczy tej złożonej z pikseli, czyli z tych takich malutkich kwadracików. Natomiast tekst czy kształty w Photoshopie są tworzone w grafice wektorowej. Wektorowej to znaczy takiej, w której kształty są ograniczone za pomocą krzywych. Taka grafika ma takie zalety, że można ją dowolnie skalować, zmniejszać, powiększać i nigdy nie stracimy na jakości. I w takiej właśnie grafice wektorowej w Photoshopie są nakładane teksty oraz kształty. I te właśnie dwa narzędzia wykorzystuję w Photoshopie do nakładania dymków dialogowych, ogólnie tekstów, tytułów itd. Bo później mogę je sobie dowolnie skalować bez straty w jakości tych poszczególnych elementów. Rozpoczniemy od dymku dialogowego, czyli tego standardowego, okrągłego dymku z ogonkiem biegnącego do postaci, która wypowiada daną kwestię. To jest akurat mój ulubiony font do wykorzystywania w komiksach, ponieważ jest to darmowy font z Google Fonts oraz ma tę zaletę, że wygląda dosyć komiksowo i bardzo ładnie się komponuje z rysunkami. Ja używam opcji wersalików, to znaczy wszystkie litery są pisane tak zwanymi drukowanymi literami. Wybieramy narzędzie tekst i przytrzymując prawy przycisk myszki rozciągamy pole tekstowe, które oczywiście wpisujemy naszą kwestię. Pole tekstowe jest o tyle dobre, że możemy je edytować w każdej chwili bez przenoszenia enterami wyrazów. Na przykład zwężamy je, a tekst automatycznie przenosi się do kolejnej linijki. Następnie wybieram narzędzie kształt, elipsa, wypełnienie białe i brak obrysu. Rozciągam elipsę, która ma być naszą chmurką dialogową i działając na warstwach oczywiście tekst przeciągam na wierzch. Jak widzicie, w tym momencie chmurka tekstowa jest zupełnie nieczytelna, dlatego warto by było jej nadać obrys. W tym celu dwa razy klikam na warstwę z elipsą, wybieram opcję obrys. Ja akurat już mam ustawione na moje ulubione ustawienia, to znaczy obrys 5 pikseli i kolor czarny. No i w tym momencie należy dodać ogonek. W tym celu wybieram narzędzie pióro i pojedynczymi kliknięciami tworzę ogonek biegnący do postaci wypowiadającej kwestię. No ale jak widzicie, ogonek nie ma obrysu takiego samego jak elipsa. W ogóle ogonek przysłania część tego obrysu. Jak to rozwiązać? Ja to robię w ten sposób, że elipsę i ogonek zamykam w grupie, zaznaczając te dwie warstwy i klikając Ctrl G, a następnie ten efekt obrys przenoszę na całą grupę. Dzięki temu ten efekt obrys działa na całą tę grupę i obrysowuje nam i ogonek, i elipsę, nie robiąc granicy pomiędzy tymi dwoma kształtami. A w dodatku daje nam to możliwość dowolnego edytowania umiejscowienia ogonka oraz chmurki względem siebie. Jeżeli chcemy wyrównać nasz tekst oraz chmurkę, no to zaznaczamy elipsę oraz tekst i mając zaznaczone narzędzie przesuwanie, mamy tutaj opcję wyrównywania. Klikając tę opcję można dowolnie sobie równać te dwa elementy względem siebie. Ja zawsze środkuję, ewentualnie jak coś mi nie za bardzo pasuje, to jeszcze zaznaczając czy chmurkę, czy tekst, dowolnie sobie strzałkami edytuję umiejscowienie tego tekstu. Dodatkowo, jeżeli mamy jakiś dziwny kształt elipsy, który nam nie za bardzo pasuje, jak go zedytować, żeby nie miał takich zaostrzonych boków? Można to zrobić klikając Ctrl T, a następnie klikając tę opcję. Dzięki niej można dowolnie formować sobie kształt. Klikamy Enter i kształt jest zatwierdzony. To samo można robić oczywiście z ogonkiem. Ctrl T, przekształcenia swobodne i przesuwamy sobie punkty tak, żeby nam oczywiście one odpowiadały. I w ten sposób mamy gotową chmurkę dialogową. Jeżeli chcemy ją zablokować, żeby osobno nie przesuwać czasem tekstu i chmurki, można to zrobić na warstwach. Zaznaczamy tekst oraz naszą grupę z dymkiem dialogowym i klikamy tę spinkę, która oznacza połącz warstwy. Dzięki temu, chwytając za tekst, przesuwamy cały dymek dialogowy, nie ingerując w położenie tych elementów względem siebie. Czasami w komiksach można zauważyć te dymki dialogowe z kolorowym obrysem, na przykład czerwonym, jeżeli ktoś krzyczy. Kopiujemy warstwę z elipsą, klikając Ctrl J, mając oczywiście zaznaczoną wcześniej tę warstwę. Zaznaczamy tę elipsę pod spodem i klikamy Ctrl T. Później dowolnie sobie oczywiście formujemy, żeby była większa niż elipsa, która jest na wierzchu. Klikamy dwa razy na obrazek na warstwie i zmieniamy kolor na czerwony. Teraz oczywiście jeszcze można sobie dokładnie zedytować położenie oraz wielkość tego czerwonego obrysu, a dzięki temu, że efekt obrys działa na całą grupę tych kształtów, to dymek jest bardzo ładnie obrysowany. Czasami, żeby jeszcze bardziej podkreślić krzyk postaci, wychodzimy tekstem poza dymek. Jak to zrobić? Do tego oczywiście można sobie wybrać jakiś bardziej widowiskowy font, ale najpierw rozpinamy połączone warstwy, wchodzimy w zakładkę typografia i wybieramy font na przykład Bangers, ponieważ jest on bardzo komiksowy i bardzo fajnie wygląda w takich dźwiękowych efektach. Teraz, mając zaznaczony tekst, możemy kliknąć Ctrl T i trzymając proporcje powiększyć go tak, żeby wychodził poza dymek. No ale niestety trochę się nam to tutaj zlewa, dlatego warto by było to zedytować. Możecie to zrobić oczywiście w dowolny sposób, tak jak estetycznie Wam to będzie odpowiadać. Ja na przykład zrobię tekst biały i dodam mu obrys czarny. Dzięki temu mamy już wyraźnie zaznaczony tekst i nie zlewa on się nam z innymi elementami, które znajdują się na stronie. A dodatkowo wśród tych wszystkich innych dymków dialogowych na pewno coś takiego bardzo będzie się wyróżniać. Dymki dialogowe oczywiście też można komponować razem z rysunkiem, tak żeby one ze sobą współgrały i jakoś te elementy ze sobą przenikały. A robimy to w ten sposób, że grupę i tekst znów blokujemy. Przenosimy dymek trochę wyżej, tak że częściowo przysłania nam pierwszy panel. Teraz na grupę, która jest kształtem, która właśnie częściowo przysłania nam ten panel powyżej, nakładamy narzędzie maska. Zaznaczeniem zaznaczamy elementy, które chcemy odsłonić i za pomocą czarnego koloru klikamy Alt Backspace I odsłaniamy ten panel, który był wcześniej przysłonięty. Można oczywiście również do tego celu użyć pędzla, oczywiście w kolorze czarnym. Elementy, które chcemy przysłonić, możemy zamalować. I to są właśnie zbawienne efekty maski w Photoshopie. Ale dymki dialogowe to nie tylko te standardowe kółka i ogonki, które przed chwilą Wam pokazałam. Są również te mniej standardowe o przenajróżniejszych kształtach. Tak naprawdę jeżeli będziemy mieć kaprys, to możemy sobie zrobić dymek dialogowy i w trójkącie. Ale są na przykład dymki myślowe, które są taką bardziej chmurką, jak rysują dzieci. Mogą być dymki kwadratowe, kwadratowe z zaokrąglonymi brzegami, no przenajróżniejsze. Dlatego teraz pokażę Wam kilka przykładów. No więc taki dymek myślowy, czyli taką standardową chmurkę dziecięcą, że tak to nazwę, można stworzyć na bardzo wiele różnych sposobów. Można sobie na przykład zdefiniować swój własny kształt. Rysujemy sobie za pomocą elips taką chmurkę, w której chcielibyśmy zawrzeć myśli naszego bohatera. To są nasze elipsy, pomaluję je na czerwono, żeby było widać, co to właściwie jest za kształt. Następnie zaznaczam wszystkie te warstwy, klikam na nie prawym przyciskiem myszy i wybieram opcję Scal kształty. Dzięki temu mamy jeden konkretny kształt, który sami sobie zdefiniowaliśmy i który wciąż jest wektorowy. No ale jeżeli zamkniemy program, a później stworzymy sobie nowy plik, to oczywiście takiej chmurki już nigdzie nie będzie. Trzeba będzie ją sobie rysować na nowo. Dlatego taki kształt można sobie oczywiście zapisać. Klikamy skrót klawiszowy A, który włącza narzędzie, które pozwala nam edytować konkretne kształty. Zaznaczamy warstwę z naszym kształtem, klikamy opcję edycja i zdefiniuj własny kształt. Po tym wszystkim wyskoczy nam okienko, w którym będziemy zapisywać nasz kształt. Za każdym razem jak włączymy nowy plik, to możemy wybrać narzędzie kształt, ale kształt własny i ze zdefiniowanych kształtów możemy wybrać ten, który przed chwilą sobie stworzyliśmy. I oczywiście możemy dowolnie zmieniać jego kolor. W ten właśnie sposób jesteśmy w stanie zdefiniować każdy dowolny kształt, który później możemy wykorzystać właśnie do dymków dialogowych. No i oczywiście kolor dymku możemy sobie zmienić na biały, zamknąć go standardowo w grupie, dodać obrys i później już pojedynczymi elipsami można dodać, do której z postaci biegną te kwestie. Można go oczywiście zrobić jeszcze na inne sposoby. Jeżeli chcemy zróżnicować kształty, nie chcemy korzystać z tych zdefiniowanych, to ja często robię po prostu dymki na bieżąco. I robię je za pomocą elips. Nakładam, tak jak wcześniej, elipsy obok siebie w bardzo dowolny sposób, oczywiście dopasowany do tekstu. Przesuwam sobie te fragmenty chmurki, które mi jakoś nie pasują lub chcę zedytować. Wszystko jest w grupie, więc jeżeli jest to zamknięte, to mogę sobie to dowolnie przesuwać w dowolne miejsca. Trzeci sposób to wykorzystanie pióra. Klikam skrót klawiaturowy P lub wybieram narzędzie pióro i pojedynczymi kliknięciami tworzę sobie tę chmurkę. Zmieniam sobie kolor, żeby oczywiście chmurka była chwilowo widoczna i wybieram narzędzie, które pozwoli mi edytować poszczególne punkty. Wyciągając te punkty, Uzyskujemy zaoblone brzegi. A później możemy, trzymając Alt, edytować te wąsy w pojedynczy sposób, tak żeby stworzyć chmurkę. Jednak ja akurat przy tym sposobie nie mam zbyt dużej wprawy. Można też oczywiście korzystać z prostokątów z zaoblonymi brzegami. Robimy to stawiając prostokąt na naszej stronie i korzystając z tych punktów chwytamy je i przeciągamy, żeby zaokrąglić rogi. Możemy również, korzystając z pióra, tworzyć różne kształty ogonków. Zaoblony i prosty już Wam pokazywałam, ale można również tworzyć załamany, na przykład w ten sposób, pojedynczymi kliknięciami pióra. To są te najczęściej żółte, prostokątne ramki z czarnym obrysem, w których zawiera się albo narracja, albo informacje o miejscu akcji lub o dacie. W takich ramkach można również zawierać myśli bohaterów, tylko oczywiście nie mają one ogonków, które biegną do postaci wypowiadających dane kwestie, dlatego musi być w miarę jasne, kto wypowiada te słowa. Później Wam opowiem mniej więcej, jak to zrobić. Ramki z offu są chyba najprostszym elementem, jeżeli chodzi o nakładanie tekstów w komiksie. Oczywiście wybieramy narzędzie tekst z odpowiednim fontem. Edytujemy sobie ten tekst, jak chcemy, żeby był przeniesiony do konkretnych linijek. Następnie wybieramy narzędzie kształt prostokątny. Wybieramy wypełnienie. Najczęściej ramki z offu, tak jak mówiłam, są żółte, to jest w nich charakterystyczne, chociaż teraz zauważyłam, że powoli od tego się odchodzi. Obrys zwykle jest czarny. Oczywiście rysujemy prostokąt, warstwa z tekstem idzie na wierzch. No i zaznaczając te dwie warstwy, klikamy narzędzie wskaźnik, czyli V i równamy sobie cały tekst. Strzałkami można zedytować delikatnie jego położenie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ramki z offu. Onomatopeje, czyli wyrazy dźwiękonaśladowcze, a inaczej po prostu efekty dźwiękowe w komiksie, które pozwalają czytelnikowi bardziej wgłębić się w ten świat, bardziej wgłębić się w tę akcję, która dzieje się na kartach komiksu. Jeżeli chodzi o edytowanie tekstu w swobodny sposób, to w takiej grafice komputerowej nie zaleca się edytowania poszczególnych fontów. Jeżeli chodzi o ich wysokość, szerokość, chodzi o to, żeby ich nie zwężać, nie rozszerzać, nie rozciągać, żeby nie zatracić tego oryginalnego kroju liter, który projektant prawdopodobnie projektował przez połowę swojego życia. Dlatego zmniejszając lub zwiększając tekst, zaleca się, żeby zachowywać te proporcje, korzystać z wersji grubej, cienkiej, pochylonej, która jest zawarta w projekcie. Krój w literze jest ważny, nie wolno go zatracać. Ale efekty dźwiękowe w komiksach rządzą się swoimi prawami. Dlatego według mnie można z tego wszystkiego korzystać, tylko oczywiście z umiarem i tak, żeby to było wciąż czytelnie i ładnie, estetycznie wyglądało.
Mam nadzieję, że projektanci krojów liter właśnie nie szykują na mnie zamachu. Jeżeli chodzi o efekty dźwiękowe, to w tym wypadku jednak lepiej jest tworzyć tekst za pomocą pojedynczego kliknięcia. Wtedy nie tworzy nam się już pole tekstowe, tylko mamy linijkę, za pomocą której możemy pisać ciągle w jednej linijce, a przenosimy tekst dopiero enterem. Po prostu w tej opcji później zdecydowanie łatwiej jest formować tekst w ten swobodny sposób. Wybieram sobie font, który jest bardziej przeznaczony, czy bardziej pasuje do tych efektów dźwiękowych i całość powiększam, zachowując proporcje. Formowanie samych liter może się odbywać na naprawdę wiele sposobów. Jest tu naprawdę wiele opcji w Photoshopie, które nam dają takie możliwości. Oczywiście możemy sobie zmieniać ich wielkość, możemy zmieniać sobie rozstaw pomiędzy literami, możemy edytować ich szerokość czy wysokość, ale tego nie zalecam. Można też sobie tekst pogrubić czy pochylić automatycznie, jeżeli takich opcji tekstu nie ma w tych zaprojektowanych literach, ale w ten sposób również tego nie zalecam robić, nawet w przypadku komiksu. Także jeżeli chodzi o użytek, to ja bym wywaliła opcję tę, tę, tę i tę. Tekst można jeszcze oczywiście formować za pomocą transformacji, czyli mając zaznaczoną warstwę z tekstem, klikamy Ctrl-T. Oczywiście możemy sobie powiększać i pomniejszać tekst tak jak chcemy lub przytrzymując Ctrl możemy formować jego brzegi. Jest również opcja zawijania tekstu, która jest dostępna po kliknięciu narzędzia tekst i znajduje się ona na pasku górnym w tym miejscu. Tutaj można wybierać różne opcje, jak chcemy, żeby nasz tekst był zdeformowany. I oczywiście suwakami można sobie kontrolować ten stopień zdeformowania. Choć ja osobiście niezbyt lubię używać tych opcji, ja w nieco inny sposób tworzę sobie onomatopeję i już mówię w jaki. Najbardziej lubię tworzyć zróżnicowane wielkości liter, które są bardzo nieregularnie względem siebie porozkładane. Jednak mając tekst napisany w jednej linijce, bardzo trudno coś takiego zrobić, ponieważ edytowanie tego to po prostu więcej zachodu niż pożytku. Dlatego najlepszym sposobem na to jest umieszczenie każdej litery w osobnym pasku tekstowym. Mamy już takie wyodrębnione litery, możemy sobie każdą z nich dowolnie uformować i położyć względem siebie. Oczywiście najlepiej zamknąć je w jednej grupie i nazwać, która to jest z tych onomatopei znajdujących się na stronie. I teraz wybierając narzędzie wskaźnik z autozaznaczeniem, bo tak będzie wygodniej, można sobie te litery dowolnie uformować i ułożyć. Mając już tak ułożone litery, możemy je sobie oczywiście Dowolnie zedytować. Ja bardzo lubię tworzyć taki efekt, że litery mają oczywiście jakiś swój konkretny kolor, a oprócz tego są zamknięte w obrysie. I ten obrys oczywiście niekoniecznie musi być czarny, może w jakiś tam sposób pasować do danych liter, tak żeby oczywiście jakoś się to estetycznie wszystko zgrywało. I w ten sposób mamy stworzoną bardzo ładnie ułożoną onomatopeję bez niepotrzebnego deformowania liter. Wciąż lepiej to wygląda, jeżeli ten podstawowy krój litery zachowamy taki, jaki jest, a bawimy się tylko ułożeniem i wielkościami. Do takiej onomatopei oprócz obrysu można dodawać zupełnie inne efekty. Tutaj mamy całą gamę bardzo różnych efektów. Można nałożyć na przykład cień, tylko oczywiście z suwakami trzeba go sobie odpowiednio zedytować. Można również nakładać blask, wzorek i tak dalej, i tak dalej. Można zrobić tutaj naprawdę wiele. Wszystko zależy oczywiście od naszej inwencji twórczej. Bardzo lubię te onomatopeje, w których obrys jest widoczny, natomiast wypełnienie liter jest zupełnie przeźroczyste, dzięki czemu widzimy rysunek za nimi. Takie coś jest bardzo proste do wykonania. Tworzymy sobie oczywiście obrys w danym kolorze, na przykład to będzie bordowy. Ja akurat w tym wypadku trochę go sobie pogrubię, żeby był wyraźniejszy, a następnie, mając zaznaczoną naszą warstwę, wybieramy opcję wypełnienie i ściągamy do zera. Zostaje nam sam obrys liter i dzięki temu możemy go nałożyć na cały rysunek, nie przysłaniając tak naprawdę tego rysunku, a robiąc przepotężny efekt dźwiękowy. Myślę, że teraz możemy przejść do tego bardziej symbolicznego aspektu, czyli jak wykorzystać te wszystkie teksty, nie tylko żeby niosły ze sobą treść merytoryczną, ale również żeby niosły za sobą jakąś wartość estetyczną, a być może nawet w jakiś podświadomy sposób mówiły nam coś o danym dźwięku, o danej wypowiedzi. Bo trochę podobnie jak to było przy kolorze, o którym Wam opowiadałam w moim poprzednim filmie z tej serii, a który umieszczę gdzieś tu u góry w karcie. No więc pierwszą i podstawową sprawą jest to, że wielkość liter zawarta w dymkach dialogowych może już świadczyć o tym, z jaką głośnością mówi bohater. Możemy użyć bardzo małych liter, żeby pokazać, że mówi bardzo cicho lub szepcze. Możemy użyć liter, które są wręcz nieczytelne dla nas, jeżeli oczywiście tego tekstu nie musimy pokazywać, żeby pokazać, że gdzieś bohater słyszy jakieś rozmowy, ale nie rozumie poszczególnych słów, ponieważ są zbyt cicho. Można użyć również bardzo dużego rozmiaru fontu, żeby pokazać, że postać jest wkurzona, że krzyczy. Często widuję taki zabieg w komiksach, jak różnicowanie fontów czy kolorów tekstów lub dymków wypowiadanych przez konkretną postać. Czasami widuje się w komiksach na przykład taką opcję, że dymek tekstowy jest czarny, a Tekst jest biały. I taki efekt jest najczęściej stosowany przy takich istotach nadprzyrodzonych, które są mega potężne, ale również stoją po tej ciemnej stronie mocy lub są antybohaterami. Albo na przykład mamy postacie, które są bogami, na przykład mamy Thora, Odyna, Lokiego. Do nich często używany jest zupełnie inny font, taki bardzo mocno stylizowany, przypominający nieco runy nordyckie lub średniowieczne litery. I nie dość, że oni mają sposób wypowiadania się zupełnie inny niż ci nowocześni bohaterowie, to jeszcze mamy to podkreślone krojem fontu. Kształty dymków i ich ogonków również bardzo dużo mogą nam powiedzieć o danej wypowiedzi. Oczywiście okrągłe, no to są tradycyjnie zwykłe dialogi. Można również tworzyć dymki prostokątne lub prostokątne z zaoblonymi rogami, które ja na przykład często przypisuję do jakichś takich elektronicznych wypowiedzi, czyli mamy na przykład robota, który wypowiada jakąś kwestię i on ma ramkę właśnie o tym samym kształcie. A dodatkowo działam również tutaj kształtem ogonka, czyli tworzę z niego taką jakby błyskawicę, ale ogonek również może iść w taki sposób falujący. Dymek też może być taki pofalowany. Wtedy mamy taką wskazówkę, że wypowiedź jakiejś postaci jest nieskładna. Jeżeli chodzi o dymki z offu, to tradycyjnie wykorzystuje się żółte tło, czarny tekst, czarny obrys. I do tej pory oczywiście się to stosuje, ja również to używam, ale również zauważyłam, że wprowadza się takie elementy, żeby było wiadomo, jaka postać akurat teraz wylewa swoje myśli. Na przykład jeżeli jakaś postać ma swój charakterystyczny kolor, to można zrobić ramkę z offu w jej charakterystycznym właśnie kolorze. Również do dopasowywania danych ramek z offu do danej postaci można użyć fontów. A jeżeli chodzi o efekty dźwiękowe, to trochę sytuacja jest podobna jak w przypadku dymków tekstowych. Wielkość liter oczywiście może świadczyć o głośności. Tak samo o głośności danego dźwięku może świadczyć grubość poszczególnych krojów liter. O rodzaju dźwięku może decydować font. Nie zawsze trzeba używać tego standardowego komiksowego kroju. Można używać bardziej lub mniej kanciastych do podkreślenia, jak bardzo ostry jest dany dźwięk. Kształt i ułożenie liter względem siebie oraz ich wielkość względem siebie może również świadczyć o tym, jak dźwięk jest nieregularny. Chodzi mi o to, że mamy dźwięki, które tak jakby lecą ciągiem, a są takie, których głośność spada i podnosi się. Może być również efekt dźwiękowy, którego litery powiększają się stopniowo, czyli dźwięk jest coraz głośniejszy albo jest coraz bliżej nas. Albo litery, które się zmniejszają stopniowo, wtedy dźwięk jest coraz cichszy. Oczywiście w przypadku efektów dźwiękowych nie mamy ogonków, które biegną do postaci, która wydaje dany dźwięk. Dlatego tutaj warto układać te onomatopeje tam, skąd dźwięk akurat dochodzi, zahaczając na przykład którąś z liter o element, który ten dźwięk właśnie wydaje.
Albo układając tę onomatopeję w pobliżu tego elementu. Oczywiście można na przykład kawałek tekstu przysłonić jakimś elementem, wtedy wiadomo, że ten dźwięk dobiega zza tego obiektu. Po prostu jest tak szerokie zastosowanie tekstów i tak bardzo można się nimi bawić i dodać tyle wartości estetycznych do całej strony komiksowej tylko za pomocą liter, że naprawdę nie ma co się zrażać. To też może być naprawdę fajna faza w tworzeniu strony komiksowej. Choć nie przeczę, że moja najmniej ulubiona. To, o czym powiedziałam, to zapewne nie jest wszystko. Oczywiście każdy z Was może wymyślić zupełnie coś nowego albo podpatrzyć gdzieś zupełnie nowe efekty. Tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. A jednak fajne jest to, jeżeli czytamy komiks i widzimy jakiś efekt dźwiękowy i ten efekt dudni nam jednocześnie w naszej głowie, czytając go. A i jeszcze oczywiście jedna z najważniejszych rzeczy. Bardzo chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał i że oglądacie moje filmy. A jeżeli je oglądacie i jeszcze go nie subskrybujecie, a chcielibyście być na bieżąco z moimi materiałami, to serdecznie zapraszam do kliknięcia przycisku subskrybuj oraz kliknięcia w dzwona, żeby Wam przychodziły powiadomienia o przyszłych filmach. A oprócz tego, jeżeli materiał Wam się podoba lub chcecie coś dodać od siebie, to zapraszam do sekcji komentarzy oraz zostawienia łapki w górę. Cóż, na dzisiaj myślę, że to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że dzisiaj czegoś się dowiedzieliście. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Do następnego.